Nie, ty nie wiesz, co to jest? Przyjrzyj się dokładnie temu zdjęciu. Nie, w sumie nie wiem. A ogólnie w sumie chyba nie wiem, czy te subskrypcje są wymagane.
Ej, Cytrynina?
Ogółem ja nigdy nie zarabiałem z tego, jak się nazywa, z YouTube'a, bo ja miałem krótkie odcinki. A ja muszę sobie... Kurde, Marcin.
Ej.
Ty mnie normalnie słyszysz?
Ej, no. Ej, słychać mnie?
Ej, Paweł. Ty mnie normalnie słyszysz? Bo... Marcin, weź wyjdź, bo przegłos jest straszny. Ej, ty jesteś, prawda? Ktoś zginął. Tam przy piwnicy gdzieś. Ej, to ja już lecę do ciebie. Dobra, wiem, kto jest. Siema. Zamykaj, zamykaj. Holender. Jezu, pamiętam, jak w Secrecie były i ten inne dźwięki, jak się łapało. On idzie na dół. Tak ja sobie wezmę kartony, bo mam jeszcze mleko. Na spokojnie. Tak, on jest wyjaśniany. A to jest Marcin.
Okay. Okay.
Dobra, Paweł, quiet. Follow me.
Here's a flashlight. Hello?
Paweł.
Hey! Quiet, follow me. Good day to you.
Shh, follow me.
Good day to you.
A całe przeszukana przecież. No. Ja tam idę, Paweł, tam od strony dwójki. Tam po dachu, na dach wejść. Kurde, tylko jak to zrobić? O, spadłem na sobie. Ja ogólnie zacząłem stosować tą twoją taktykę na teleskopie.
It's dangerous here.
Ona jest o wiele łatwiejsza niż ta moja.
Body key needed.
Red key needed.
Ja jestem już w ogóle na teleskopie, więc...
Blue key needed. Red key needed. Okay.
Boże, jeszcze tyle kluczy jest. Czekaj. Nie wierzę. Spadłem. Ta spacja tak tu działa dziwnie na tym takich niskich. To się spacja tu się buguje, jak chcesz nie rozskoczyć.
Okay.
To się, że klikasz spację, on tak naprawdę nie skacze. I to jest dziwne.
Dangerous here.
Muszą to naprawić, powiem szczerze.
Dangerous here.
Okłem, Paweł, idź tam na schody, bo te wiszące, bo właśnie zaraz na nie wejdę. Okej. Ej, tu jest sąsiad gdzieś, gdzie on jest? Aha, no przecież. Ej, chodź tutaj na te schody wiszące. Ej, da się je jakoś spuścić? Gdzie ty jesteś? Ej, ty oznaczasz te klucze? To gdzie ty jesteś w takim razie? Bo ja mogę wziąć. Okej. Hello, Paweł. Gdzie ty uciekłeś? Ej. Dwa czerwone tylko zostały. I... Kto spadł? <laughs>
Red key needed.
Marcin Suicider. Czekaj, bo tutaj może być czerwony nieraz. Aha, to jest przeszukane, warto wiedzieć. A w dwójce już na pewno ktoś był, jak tutaj jest wybite. No, tutaj wszystko przeszukali. W łazience pusto. Idź, ej, idź do kruka. Aha. Warto wiedzieć.
Watch out, it's a trap.
No. Byłem, nie ma nic. Chłopco się tłumaczy. Ej, chłopco się tłumaczy, coś tam mówi o kluczu, a tam kurde.
Good day to you. Good day to you.
Hi.
Hi.
Good day to you.
Hello.
Hello?
Hello.
Good day to you.
Hey.
You're the neighbor.
Hello?
Good day to you.
Hello?
Hi.
Hello?
Hi.
Ja po prostu klikam scrolla.
Good day to you.
Quiet.
Good day to you.
Follow me.
Okej.